Od siedmiu lat pracuję jako architekt. Niby zawód z prestiżem, niby kreatywny, a jednak nigdy nie zaprojektowałem niczego, co naprawdę miałoby znaczenie. Centra handlowe, biurowce, osiedla, które wyglądają tak samo jak sto innych. Budynki bez duszy, bez historii, bez życia. Pracowałem w jednej z większych firm w Gdańsku, specjalizującej się w bezpiecznych projektach. Takich, które mają się podobać wszystkim, więc w efekcie nie poruszają nikogo. Byłem w tym dobry. Na tyle dobry, że mój szef zaczął wspominać o awansie. Własny gabinet, podwyżka, stanowisko młodszego partnera. Powinienem się cieszyć. Naprawdę powinienem. A jednak każdego ranka budziłem się z uczuciem, jakby coś mnie dusiło od środka. Miałeś kiedyś tak, że patrzyłeś na swoje życie i myślałeś, to nie jest to, to nie ja. Idę w stronę, która wygląda dobrze na papierze, ale nie daje mi żadnego powietrza? Ja tak miałem. Przez lata. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że żyjesz nie swoim życiem, odezwij się w komentarzu. A jeśli chcesz więcej historii o drugich szansach, nieoczekiwanych wyborach i o tym, jak czasem los prowadzi nas dokładnie tam, gdzie powinniśmy być, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnej opowieści. Był jesienny poranek w Gdańsku, taki chłodny, kiedy wilgoć z Motławy wchodzi pod kurtkę, choć niby jeszcze nie ma zimy. Siedziałem w mojej codziennej kawiarni Palarnia, tej na rogu Długiej. Kamil, jak zwykle, utknął nad laptopem. Projektował kolejny biurowiec, nudny jak flaki z olejem, z tymi wszystkimi przeszkleniami i strefami pracy, którymi nikt się tak naprawdę nie zachwyca. Patrzyłem, jak marszczy czoło, jakby od ratowania świata zależał kąt ustawienia parkingu. W lokalu było pusto. Baristka układała ciastka w witrynie, jakaś para wyszła przed chwilą, a przy oknie siedziała starsza kobieta, szara chusta, dłonie lekko drżące. Kamil w ogóle na nią nie patrzył. Do czasu. Ona wstała, powoli, jakby każdy ruch kosztował ją dużo siły. Podeszła prosto do jego stolika. Przepraszam. Kamil podniósł wzrok zdziwiony. Kobieta miała może sześćdziesiąt parę lat, może trochę więcej. W oczach coś, co aż ścisnęło człowieka w środku. Taki smutek, jakiego nie widuje się codziennie. Czy mogę... Nawet nie czekała na odpowiedź, po prostu usiadła naprzeciwko. Kamil odchrząknął. Mogę pani pomóc? Nie zna mnie pan, powiedziała cicho, spokojnie. Ale muszę panu coś powiedzieć. Od razu spięło go w środku. To widziałem. Takie sytuacje nigdy nie wróżą nic dobrego.
Za trzy dni podejmie pan decyzję, powiedziała. Proszę wybrać to, czego się pan nie spodziewa. Kamil zamrugał. Słucham? Za trzy dni. Decyzja. Nachyliła się lekko. Wybierz to, czego się nie spodziewasz. I wstała, bez pośpiechu, jakby spełniła swoją misję. Chwileczkę. Kamil próbował ją zatrzymać, ale ona już była przy drzwiach. Podwróciła się jeszcze raz, spojrzała na niego tak, jakby chciała coś dopowiedzieć, ale tylko skinęła głową i wyszła na chłodne, gdańskie powietrze. On siedział jeszcze dobre kilka minut bez ruchu. Co to do cholery było? Mruknął. Ale odpowiedź oczywiście nie przyszła. W biurze opowiedział o wszystkim Tomkowi. Ten tylko parsknął śmiechem. Stary, serio? Jakaś nawiedzona cię dopadła normalka. Miasto duże, ludzi różnych nie brakuje. Ona nie wyglądała na, no wiesz. Każdy tak mówi, zanim się okaże, że to był ktoś od cudownych energii albo uzdrawiania kryształami. Daj spokój, zapomnij. Kamil próbował. Nie umiał. Wieczorem pojechał na kolację do rodziców, do Ewy i Marka, do ich mieszkania w bloku na Zaspie. Mama od razu zauważyła, że coś jest nie tak. Jakiś taki rozkojarzony jesteś, Kamilku. Coś się stało? Zaczął opowiadać. O kobiecie, o tym zdaniu, o tym dziwnym uczuciu, które go męczyło. Marek zmarszczył brwi. Brzmi jak jakiś przekręt. Lepiej nie wdawaj się w rozmowy z takimi osobami. Tato, ona nie chciała ode mnie żadnych pieniędzy. Jeszcze, rzucił sucho. Mama pogłaskała go po ręce. Synku, w mieście jest wiele zagubionych ludzi. Po prostu bądź ostrożny. Kamil skinął głową, ale w środku coś mu mówiło, że to nie była ani oszustka, ani osoba zagubiona. Następnego dnia, tuż po obiedzie, zadzwonił telefon. Numer nieznany. Dzień dobry, pan Kamil? Tak. Nazywam się Marian. Jestem notariuszem z Brzegowej Zatoki. Muszę z panem pilnie porozmawiać w sprawie spadku. Spadku? Chyba pomyłka. Nie ma pomyłki. Dziedziczy pan nieruchomość po Wandzie. Kamil aż usiadł ciężej na krześle. Po kim? Po drugiej stronie zapadła krótka cisza. Po Wandzie. Po pańskiej biologicznej babci. Wtedy Kamilowi naprawdę zamarło serce.
Kamil poleciał z Gdańska następnego ranka, choć w zasadzie nie do końca wiedział po co. Wszystko działo się tak szybko, że czuł się, jakby oglądał własne życie z boku.
Lot był krótki, ale całe pół godziny patrzył w okno, myśląc tylko o jednym. Kim była Wanda? Dlaczego zostawiła mu cokolwiek? I dlaczego podeszła do niego w kawiarni, nie mówiąc, kim jest? Na lotnisku wynajął małe, wysłużone auto i ruszył w stronę brzegowej zatoki, miasteczka, o którym nigdy wcześniej nie słyszał. Droga prowadziła przez lasy, potem wzdłuż brzegu. Gdzieś między miejscowościami zobaczył pierwszy raz tę nazwę na drewnianej tablicy. Witamy w Brzegowej Zatoce. Niby zwykła turystyczna mieścina, ale było w niej coś spokojnego, wręcz miękkiego. Jakby wszystko tu oddychało wolniej. Kancelaria notarialna Mariana mieściła się w starym domu z werandą przerobionym na biuro. Drzwi skrzypnęły, gdy je otworzył. W środku pachniało starą sosnową podłogą, kawą i segregatorami. Za biurkiem siedział mężczyzna po sześćdziesiątce. Siwe włosy, okulary zsunięte na koniec nosa i spojrzenie życzliwe, ale uważne. Pan Kamil? Zapytał wstając. Dziękuję, że pan przyjechał.
Proszę, usiądźmy.
Kamil usiadł i poczuł, że serce znowu zaczyna mu walić jak młot. Chciałbym zrozumieć, zaczął, co tu się właściwie dzieje.
Marian skinął głową, jakby spodziewał się tego pytania. Zacznę od początku. Wanda była pańską biologiczną babcią. Jej córka, pańska mama, miała piętnaście lat, kiedy zaszła w ciążę. Ojciec dziecka zniknął, kiedy się dowiedział. Kamil spuścił wzrok. Wiedział, że jest adoptowany. Rodzice nigdy tego nie ukrywali, ale nigdy nie znał szczegółów. Pańska mama zmarła przy porodzie. Marian mówił delikatnie, ale bez owijania w bawełnę. Wanda została sama. Trzy miesiące wcześniej straciła męża. W ciągu jednego roku straciła wszystko. Kamil poczuł ścisk w gardle. Próbowała się panem zająć, ciągnął notariusz. Naprawdę próbowała. Przez dwa tygodnie robiła wszystko, żeby dać radę, ale była w takim stanie, że nie mogła. Pracowała na dwa etaty. Była zdruzgotana, bez żadnego wsparcia. Oddała pana do adopcji w Gdańsku, do ośrodka przy MOPS-ie.
Ale to była adopcja otwarta. Dostawała zdjęcia i informacje dwa razy do roku, aż skończył pan osiemnaście lat. Kamil odchylił się w krześle. Tyle lat milczenia, tyle niewiedzy.
A potem? Zapytał cicho. Potem żyła tutaj, odpowiedział Marian. Prowadziła pensjonat, ciężko pracowała i nigdy sobie nie wybaczyła, że pana oddała. Zapadła krótka cisza. Sześć miesięcy temu zdiagnozowano u niej raka trzustki w stadium terminalnym, powiedział Marian. Wiedziała, że zostało jej niewiele czasu i wtedy postanowiła pana odnaleźć. Kamil zamrugał. Ona była w Gdańsku? Tak, przez kilka dni, potwierdził notariusz. Obserwowała pana z daleka. Bała się podejść, ale w końcu zebrała odwagę. Podobno spotkała pana w kawiarni. Kamil poczuł dreszcz. Wtedy wszystko zaczęło się układać w jedną całość. Marian sięgnął do szuflady i wyjął kopertę. Zostawiła dla pana list. Napisała go tego samego dnia, kiedy wróciła z Gdańska. Kamil otworzył kopertę drżącymi dłońmi. Pismo było staranne, trochę koślawe, jakby pisane w pośpiechu albo bólu. Kamilu, widziałam cię przez pięć dni. Widziałam, jak idziesz do pracy, jak siedzisz w kawiarni, jak patrzysz na świat. I widziałam, że jesteś taki jak ja. Żyjesz nie swoim życiem, tylko takim, którego oczekują inni. Nie mogę cofnąć trzydziestu jeden lat. Mogę dać ci tylko to, czego sama nie wybrałam. Wybierz to, czego się nie spodziewasz. Kamil poczuł, jak coś pęka w nim od środka. Marian odchrząknął delikatnie. Jest jeszcze kwestia spadku. Położył na biurku klucz. Stary, ciężki, z mosiądzu. To do pensjonatu pod klifem. Wanda przepisała panu cały majątek. Pensjonat został wyceniony na około trzy i pół miliona złotych. Kamil aż otworzył usta. I jest jeszcze dwieście tysięcy złotych na jej koncie, dodał Marian. Miała jasne życzenie. Tę kwotę ma pan podzielić z Agatą, jej pomocnicą. Kamil wziął klucz do ręki. Był zimny, ciężki, namacalny. I co teraz? Wyszeptał. Marian spojrzał mu prosto w oczy.
Teraz, Kamilu, musi pan zdecydować, czy naprawdę chce pan zrobić to, o co prosiła.
Wybierać to, czego się pan nie spodziewa. Droga z kancelarii do pensjonatu pod klifem prowadziła wąską, krętą uliczką między domkami letniskowymi a rzadkimi sosnami. Kamil jechał powoli, jakby każdy metr zbliżał go do czegoś, na co nie był przygotowany. Gdy skręcił na podjazd, zobaczył budynek. Duży, drewniany, z szarzejącą elewacją. Miał w sobie coś pięknego, ale zmęczonego życiem. Deski na werandzie wypłowiałe od słońca, balustrada przechylona. Ogród zarosły, jakby od kilku lat nikt go nie pielęgnował. A jednak uderzyło go to od razu. Pod całym tym zaniedbaniem była dusza.
Zanim zdążył dobrze się rozejrzeć, drzwi otworzyły się z trzaskiem. W progu stanęła młoda kobieta, może dwadzieścia osiem lat, ciemne włosy związane w niedbały kok, dłonie umazane w mące lub kurzu, trudno powiedzieć. Spojrzała na Kamila tak zimno, że na sekundę zapomniał, jak się oddycha.
Ty musisz być Kamil, powiedziała twardo, nie pytając, nie witając się.
Tak, a ty Agata? Mhm, skrzyżowała ręce na piersi. Masz dużo odwagi, że tu przyjeżdżasz po tylu latach. Po tylu latach czego? Kamil zmarszczył brwi. Ona czekała. Głos Agaty lekko zadrżał, mimo że próbowała brzmieć ostro. Trzydzieści jeden lat. I nie pojawiłeś się ani razu. Kamil poczuł, jak zaciska mu się żołądek. Agata, ja nie wiedziałem. Naprawdę nie wiedziałem, że Wanda istnieje. Że mam jakąkolwiek rodzinę poza moimi rodzicami. Jasne, prychnęła. Bo nie da się sprawdzić własnej historii, tak? Byłem adoptowany jako niemowlę, powiedział spokojnie. Miałem tylko imię i datę urodzenia, nic więcej. Jej twarz drgnęła. Wściekłość mieszała się z czymś, co wyglądało na zawahanie. Ona nigdy mi tego nie powiedziała. Mruknęła bardziej do siebie niż do niego. Mówiła tylko, że zawiodła kogoś, kogo kochała. Zapadła długa chwila ciszy. W końcu Agata westchnęła ciężko. No dobra. Skoro już jesteś, pokażę ci pokój. I tak zostaniesz pewnie tylko na jedną noc, zanim sprzedasz wszystko i wrócisz do swojego wielkiego życia. To ostatnie zabrzmiało jak ukłucie igłą. Kamil poszedł za nią po skrzypiących schodach. Pokój, który mu pokazała, był prosty. Drewniane łóżko, szare biurko, okno z widokiem na ogród. Pachniało kurzem i morską wilgocią, ale było w tym miejscu coś ciepłego. Jakby Wanda zostawiła tam kawałek siebie. Kolacja o osiemnastej, powiedziała Agata szorstko, ale jak nie chcesz, to nie musisz. I tak nie mam czasu na jakieś pogaduszki. Drzwi zamknęły się za nią ze zbyt mocnym trzaśnięciem. Kamil usiadł na łóżku i przez chwilę siedział bez ruchu. To wszystko było tak surrealistyczne, że aż trudno było uwierzyć, że wydarzyło się naprawdę. W końcu wstał i zszedł na dół. Ogród wciągnął go jak magnes, wyszedł na zewnątrz. Powietrze pachniało sosną i słonym wiatrem. Wysokie trawy kołysały się powoli, jakby pokazywały mu drogę.
Kamil przeszedł przez ogród w stronę klifu, gdzie stało stare, zbutwiałe molo. Deski były spróchniałe, balustrada prawie nie istniała, ale widok. Widok zaparł dech. Słońce chyliło się ku zachodowi. Morze było gładkie jak szkło, tylko delikatne fale rozbijały się o brzeg. Kamil poczuł coś dziwnego, jakby otwierała się w nim przestrzeń, o której nie wiedział, że istnieje. To była ruina, ale piękna ruina.
Gdy wrócił do pensjonatu, Agata stała na werandzie, trzymając kubek herbaty. Spojrzała na niego ostrożniej niż wcześniej, jakby próbowała go ocenić. Obejrzałeś sobie? Zapytała. Tak. I co? Uniosła brwi z lekką drwiną. Już wyceniasz, ile za to dostaniesz? Kamil pokręcił głową. Nie chcę tego sprzedawać. Agata aż się zacięła. Co? Nie chcę sprzedawać, powtórzył spokojnie. Jeszcze nie. Przez sekundę patrzyła na niego tak, jakby nie wiedziała, czy ma się śmiać, czy krzyczeć. W końcu tylko odwróciła wzrok, ale w jej spojrzeniu pojawiło się coś nowego.
Coś jak cień nadziei, choć pewnie sama by się do tego nie przyznała. Kamil został. Choć sam nie był pewien, kiedy dokładnie podjął tę decyzję. Czy wtedy, gdy zobaczył molo na tle zachodu słońca, czy kiedy poczuł ciężar klucza Wandy w kieszeni. Następnego dnia od świtu zaczął obchód całego pensjonatu. Każda deska skrzypiała, każdy zawias protestował, a dach wyglądał tak, jakby żył już tylko siłą rozpędu. Agata obserwowała go z dystansu, udając, że jest zajęta segregowaniem papierów w recepcji. Kiedy zobaczyła, że Kamil próbuje sam naprawić rynnę, prychnęła. Serio? Jesteś architektem, nie hydraulikiem. Próbuję zrozumieć, co tu działa, a co nie, odpowiedział spokojnie. To akurat proste, prawie nic nie działa. Właśnie wtedy do pensjonatu wszedł Kazik. Facet po pięćdziesiątce, w flanelowej koszuli, z narzędziami przewieszonymi przez ramię. Dzień dobry, panie Kamilu. Marian mówił, że ktoś tu potrzebuje złotej rączki. Kamil uścisnął mu dłoń. Potrzebuję wszystkiego.
Kazik rozejrzał się, pokiwał głową i westchnął ciężko, ale z uśmiechem. No, roboty będzie jak na budowie nowego stadionu, ale da się zrobić. Agata odwróciła się demonstracyjnie. No to powodzenia wam życzę. Ale kilka minut później wyszła z notatnikiem. Dobra, skoro już tu jesteście, rzuciła, musimy zrobić listę rzeczy w kolejności ważności, bo inaczej zbankrutujemy, zanim w ogóle zaczniemy. Kamil uśmiechnął się pod nosem. Owszem, była sceptyczna, ale już nie stała z boku. Przez kolejne tygodnie pracowali ramię w ramię. Kazik zajmował się najtrudniejszymi naprawami, Kamil rysował plany, liczył koszty, a wieczorami razem z Agatą przechodzili przez każdy centymetr pensjonatu, zastanawiając się, co można uratować, a co wymaga wymiany. Z czasem Agata przestała mówić do niego chłodnym tonem, zaczęła żartować, wskazywać mu drobne rzeczy o Wandzie, że lubiła piwonie, że zawsze piła herbatę o wpół do siódmej, że śmiała się tylko wtedy, gdy naprawdę była wzruszona, a nie rozbawiona.
Kamil słuchał jej uważnie. Każde nowe zdanie o Wandzie było jak mały kawałek historii, którą nigdy nie poznał.
Pewnego deszczowego popołudnia, kiedy Kazik pojechał po części do hurtowni, a Agata została w kuchni, Kamil wszedł do gabinetu Wandy. Pokój pachniał starym drewnem i lawendą. Na biurku stała porcelanowa filiżanka, sucha, pełna kurzu i notes z jej drobnym pismem. Z jakiegoś powodu Kamil czuł ścisk w gardle. Chciał tylko rozejrzeć się chwilę, ale kiedy otworzył dolną szufladę, znalazł tam pudełko, kartonowe, przewiązane wyschniętym już sznurkiem. Na wieku widniało jedno słowo napisane odręcznie: Kamil. Ręce mu zadrżały. Usiadł na podłodze i rozwiązał sznurek. W środku leżały listy, dziesiątki listów, każdy opisany rokiem. Od na pierwsze urodziny, aż po dla Kamila, kiedy skończy trzydzieści jeden lat. Trzydzieści jeden listów, trzydzieści jeden lat milczenia i tęsknoty. Kamil otworzył pierwszy, potem drugi.
W każdym było coś innego, proste życzenia, wspomnienia o Magdzie, wyznania, jak bardzo za nim tęskniła. Przy dziesiątym nie widział już słów, bo łzy rozmazywały wszystko. Nie usłyszał nawet kroków Agaty. Usiadła obok niego na podłodze, nie pytając ani co to, ani dlaczego płacze. Po prostu pochyliła się, sięgnęła po jeden z listów i zaczęła czytać na głos.
Kamilu, kończysz pięć lat. Zastanawiam się, czy lubisz rysować. Twoja mama uwielbiała rysować. Głos Agaty się załamał. Odłożyła list i spojrzała na Kamila tak, jakby rozumiała coś, czego nie trzeba było tłumaczyć. Ona cię kochała, powiedziała cicho. Całe życie. Kamil skinął głową, wciąż ocierając łzy. Ja nawet nie wiedziałem, że istniała. Agata ujęła jego dłoń. Ale wiedziała o tobie wszystko, na ile mogła. Pisała do ciebie, nawet jeśli nigdy nie wysłała tych listów. Przez chwilę siedzieli tak w milczeniu, otoczeni papierami, listami, historią, która nagle ożyła.
Za oknem deszcz bębnił w parapet, a w środku czuło się coś ciepłego, jakby Wanda siedziała z nimi, jakby wreszcie mogli ją naprawdę poznać. W marcu pensjonat był już prawie gotowy. Zapach farby mieszał się z zapachem świeżego drewna, a ogród, choć jeszcze nie w pełni rozkwitły, wyglądał jak miejsce, które wreszcie zaczyna oddychać po długiej zimie. Kazik kończył montować nowe balustrady na werandzie, a Kamil z Agatą przeglądali ostatnie faktury i harmonogramy. Pracowali codziennie, od rana do wieczora i choć między nimi od dawna coś iskrzyło, oboje udawali, że tego nie widzą. Czasem przypadkowy dotyk potrafił wywołać w Kamilu dreszcze. Czasem sposób, w jaki Agata odgarniała włosy, sprawiał, że tracił wątek w połowie zdania. Ale żadne z nich nie miało odwagi powiedzieć tego, co wisiało w powietrzu.
Pewnego popołudnia, kiedy słońce zaczynało się chylić ku morzu, Kazik pożegnał się wcześniej, zostawiając ich samych. W pensjonacie zrobiło się cicho, aż za cicho. Agata stała na schodach werandy, przyglądając się pomalowanemu na nowo ogrodzeniu. Ładnie wyszło, mruknęła. Dzięki tobie, odpowiedział Kamil, stając obok. Ty wiedziałaś, co trzeba zachować, a co zmienić. Ja tylko pilnowałam, żebyś nie zrobił z tego korpohoteliku, zaśmiała się cicho. Nigdy bym nie zrobił, spojrzał na nią. To miejsce jest zbyt żywe. Agata wzruszyła ramionami, ale w jej oczach pojawiło się coś miękkiego. Chodź, powiedział Kamil nagle. Chcę ci coś pokazać. Ruszyli w stronę klifu, potem na molo, to samo, które remontowali przez trzy tygodnie w styczniu. Słońce malowało linię horyzontu w odcieniach różu i pomarańczu. Morze było spokojne jak lustro. Agata stanęła przy poręczy. Pięknie tu, wyszeptała. Kamil poczuł, że dalej już nie wytrzyma. Serce waliło mu tak mocno, że prawie nie czuł nóg. Agata, muszę ci coś powiedzieć. Odwróciła się, a jej włosy, oświetlone zachodzącym słońcem, wyglądały jak miedziana aureola. Kamil, nie, zaczęła, ale on pokręcił głową. Jeśli nie powiem tego teraz, nigdy nie będę miał odwagi. Wziął głęboki oddech. Zakochałem się w tobie. Od miesięcy. Od pierwszego dnia, kiedy na mnie nakrzyczałaś przy wejściu. A może nawet od chwili, gdy powiedziałaś, że nic tu nie działa. Agata rozchyliła usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Wiem, że to nie jest idealny moment, mówił dalej Kamil, ale każdego dnia, kiedy pracujemy razem, czuję, że, że jesteś częścią mojego życia, ważną częścią. W końcu Agata wzięła powoli oddech. Kamil, ja też coś czuję, ale ja się boję. Każdy, kogo kochałam, odchodził. Rodzice, Wanda, wszyscy. Nie wiem, czy zniosę kolejną stratę. Kamil podszedł bliżej. Nie odejdę. Powiedział to spokojnie, pewnie, jak obietnicę, której nic nie mogło złamać. To jest moje miejsce. Ty jesteś moim miejscem. Agacie zadrżała warga. A potem po prostu rzuciła mu się w ramiona i pocałowała go tak, jakby wreszcie mogła pozwolić sobie na szczęście. W kwietniu otworzyli pensjonat. Pierwsi goście przyjechali już w dniu otwarcia. W ogrodzie stał mały stolik z kwiatami, a na drzwiach wisiała tabliczka „Witamy w Pod Klifem” w pamięci Wandy. Ewa i Marek przyjechali z Gdańska. Mama patrzyła na odmłodzone ściany i na uśmiech Kamila, tak szeroki, jakiego nie widziała od lat. Boże, synku! Łzy zakręciły jej się w oczach. Ona byłaby z ciebie dumna. Kamil spojrzał na fotografię Wandy w ramce na recepcji. Mam nadzieję, szepnął.
Rok później Kamil siedział w tej samej kawiarni w Gdańsku, przy tym samym stoliku. Tym razem projektował coś zupełnie innego. Mały pawilon dla gości pensjonatu, inspirowany starymi szkicami Wandy. Sięgnął po kawę i rozejrzał się. Nie było jej, tej starszej kobiety z chustą. Ale czuł jej obecność w każdym oddechu, w każdym wyborze, który doprowadził go tu, gdzie jest. Wybrałem to, czego się nie spodziewałem. I nigdy nie byłem szczęśliwszy.
Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Jeśli spodobała Wam się ta historia, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie.